Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Czy narcyzowi uszło na sucho to, co ci zrobił? Czy narcyz zyskał jakąś przewagę z tego, że miał z tobą do czynienia? Czy zyskał coś twoim kosztem? Czy zyskał coś wtedy, kiedy ty straciłeś? Początkowo może się tak wydawać, lecz nie kończy się to tak, jak się spodziewasz. Nie kończy się to tak, jakbyś mógł oczekiwać. To po prostu tak wygląda, a z narcyzem nic nie jest tym, na co wygląda. Patrzysz na to z boku. Patrzysz na to ze zewnątrz. Może widzisz narcyza na zakupach. Może kupił coś nowego, nowe auto. Może stać go, ponieważ dzięki tobie ma pieniądze. Może ci je ukradł. Może ma pracę, którą mu znalazłeś, załatwiłeś. Może wybił się dzięki twojej pomocy, dzięki twoim kontaktom. Ma pieniądze. Jego stan konta może być dobry, może być lepszy niż większości ludzi. Pieniądze są tym, czego chce narcyz. Potrzebuje zastrzyku pieniędzy tak, jak potrzebuje zastrzyku paliwa, adrenaliny. Dzięki nim może poczuć ten dreszczyk emocji, może poczuć się lepiej. Dzięki pieniądzom może przyciągnąć uwagę. Pieniądze są jego głównym atrybutem, głównym czynnikiem niezbędnym do realizacji celów, niezbędnym do lepszego samopoczucia. Po to służą narcyzowi. Może kupić samochód, żeby się pokazać, żeby się chwalić przed wszystkimi, żeby ludzie mu zazdrościli. Może kupić go tylko po to, by udać się we wszystkie miejsca, gdzie normalnie nie byłby w stanie. Teraz już może.
Po tym, jak miał do czynienia z tobą, może nawet kupiłeś mu samochód albo masz papiery na siebie. Tak czy inaczej, z zewnątrz może wyglądać to lepiej. Może wyglądać to tak, że zostałeś okradziony, wykorzystany. Użył pieniędzy od ciebie, twoich pieniędzy, by zacząć coś nowego z kimś innym. Wszystko wygląda dobrze na początku. Dobrze się bawi. Dzieje się tak, ponieważ związek nawet się na dobre nie zaczyna, zanim nie miną rok, dwa lata. Wcześniej nie ma odpowiedzialności. Wcześniej nie ma poczucia obowiązku. Jest po prostu zabawa. Dlatego będzie to dobrze wyglądać. Lecz po roku czy dwóch, jeśli do tego dojdzie, wtedy wszystko zacznie się zmieniać. Wtedy wszystko zacznie się psuć, rozpadać. Zacznie się rozpadać, jeśli w ogóle dotrze do tego punktu, jeśli przetrwa tak długo jak rok czy dwa. Pieniądze mają to do siebie, że szybko znikają, zwłaszcza u osób narcystycznych. Narcyz może także natrafić na osobę, która wykorzystuje, oszukuje jego. Jeśli ludzie oszukują, wyrządzają krzywdę, ranią innych, to prędzej czy później to do nich wróci. W jakiś sposób to do nich wróci, w tej czy innej formie. Wróci to do nich, ponieważ uciekają. Uciekają od czegoś, co nawet nie jest tym, czym myśleli. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Narcyz myśli, że ucieka do nowej sytuacji, gdzie będzie odnosić większe sukcesy, lecz tak się nie dzieje. To wszystko się rozpada. Sprawy nie toczą się po myśli narcyza, choć początkowo może się tak wydawać. Narcyz zaczyna czuć się zażenowany, dlatego musi robić wszystko, by uniknąć upokorzenia. Tak dużo mówił, myślał o możliwościach, o przyszłości, o tym, co może się wydarzyć, lecz to wszystko okazało się nieskuteczne. To była fantazja. To były obietnice bez pokrycia. To były kłamstwa, którymi sam się karmił.
Narcyz okłamuje samego siebie. Wierzy we własne kłamstwa. Może narcyz został również oszukany, wykorzystany, zmanipulowany. Może ktoś z nim wygrał. Gra ma to do siebie, że nie można w coś grać i cały czas wygrywać. Czy to w kasynie, czy to w sporcie. Nawet najlepsi potrafią mieć sezon bez punktów, a czasem nawet pasmo porażek trwa znacznie dłużej. Kontuzje, faule, dyskwalifikacja, doping. Możliwości jest wiele, także u narcyza. Jeśli narcyz nie będzie się miał czym chwalić, to wtedy o nim nie usłyszysz. Przez pierwsze kilka miesięcy aż do roku czasu nie powinieneś się przejmować niczym, co widzisz, niczym, co do ciebie dociera. Czasami nawet może się to rozpaść bardzo szybko. To złoty okres, okres miodowy. Musisz poczekać, aż narcyz się znudzi, albo aż opadnie jego maska. Narcyz tak naprawdę się nie zmienił. Nie zależy mu na nikim poza sobą. Nie udało mu się to, co planował. Nie zmienił swojej sytuacji na lepsze. Nie ruszył naprzód w kierunku lepszego życia. Narcyz jest po prostu otoczony osobami, które nie są w stanie się wydostać spod jego wpływu, z jego świata fantazji i kłamstw. Wszyscy mają problemy. Możesz myśleć, że jest od ciebie lepszy, że cię przechytrzył, ale tak się nie stało. Sprawy nie potoczyły się tak, jak myślisz. Nie potoczyło się to po myśli narcyza. To jedynie twoja wyobraźnia. Nie wiesz tak naprawdę, co się dzieje. Mogą się kłócić każdego dnia, mogą ze sobą walczyć, mogą się do siebie nie odzywać, lecz nadal pozostają razem. Patrzysz na to ze zewnątrz, dlatego zakładasz, że musi być w porządku, ale nie jest. Wielokrotnie narcyz również zostanie ograny, wykorzystany, zmanipulowany, a nawet jeśli tak się nie stanie tym razem, to jest to tylko kwestią czasu, aż do tego dojdzie. Nie można cały czas wygrywać, nie można cały czas kłamać, licząc na to, że prawda nigdy nie wyjdzie na jaw. Narcyz tak naprawdę nie ruszył naprzód, nie zapomniał o tobie. Nie uszło, nie ujdzie mu to na sucho. Wszystko to, co ci zrobił, postawi go w trudnej, gorszej sytuacji w przyszłości.
Kiedy gra w swoje chore gry, kiedy używa manipulacji, podstępu, kłamstwa, kiedy oszukuje, używa przemocy, źle cię traktuje, to są tego konsekwencje. Nie ma innych możliwości. Narcyz doświadczy negatywnych aspektów swojego zachowania, nawet jeśli teraz, do tej pory, udało mu się uniknąć konsekwencji. Może tak to wyglądać. Możesz myśleć, że cię wykiwał, że uszło mu to na sucho, lecz prędzej czy później to się na nim zemści. To do niego wróci, tylko jeszcze o tym nie wie. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.